Witam Państwa serdecznie w kolejnej części z budowy Soleil Royal. W dzisiejszym odcinku pokazuję nam, jakich używano kotw i gwoździ do budowy takich pięknych galeonów oraz mamy oczywiście instrukcję obsługi do części dalszej, czyli do boczku naszego galeonu. Mamy tutaj furty działowe wraz z częścią kadłuba. Musimy to oczywiście wszystko najpierw ładnie wyciąć. Co prawda pisali, że dostaniemy gwoździarkę, ale jednak później napisali bardzo ładny liścik z przeprosinami, że jednak gwoździarki nie dostajemy, co doceniam. Tak będzie wyglądała nasza dzisiejsza praca. Przejdźmy teraz do rozpakowania części. I jak widać, te części kadłuba są wykonane z jednego kawałka drewna wyciętego laserowo. Musimy to ładnie sobie tutaj przyciąć, wyciąć z formy i oczywiście oszlifować, żeby to wyglądało jako tako. Oczywiście potem wycinamy również i furty działowe, bo później na modelu mogłoby to być przeszkadzające wycinać już na kadłubie. Niestety tutaj trzeba wyrównać powierzchnię. Mam troszkę za duży pilnik, mam pilnik uniwersalny do metalu. Muszę chyba zakupić specjalnie na potrzeby tego modelu pilniki mniejsze, jakieś okrągłe i może kwadratowe. Tak wygląda wycięty fragment jednego boku. Jest on lekko półokrągły, czyli nie jest prosty, tylko jest pod kątem. Możecie zobaczyć, że zakonserwowałem farbą do drewna dolne części statku, tak żeby one były też zabezpieczone przed wilgocią i zmianami temperatury. Nie ma znaczenia ten kolor, którego użyłem, bo to wszystko nie będzie widoczne. Mniej więcej w to miejsce przyjdzie nasz boczek. Będziemy go oczywiście przybijać do niego gwoździkami. Trzeba dopasować wcięcia na boczku, na naszej burcie, do wcięć na kadłubie. Następnie dobrze jest zaznaczyć sobie ołówkiem, a następnie szpikulcem zaznaczyć sobie dziurki, żeby gwoździk nam nie uciekał oczywiście.
Gwoździki właśnie w ten sposób możemy umieszczać w tych dziurkach, następnie lekko je przybijać. Na kleju rzecz jasna. Klej jest tutaj rzeczą niezbędną. Niestety wielki minus, że nie jest to wyliczone, wymierzone w taki sposób, żeby wręgi nie wypadały nam po prostu na furtach działowych, bo będziemy potem musieli to wycinać jakąś frezarką. To jest dodatkowa masa roboty. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. W niektórych miejscach przybiłem 3 gwoździami lub nawet 4, tak żeby to było wytrzymalsze. Dodatkowo na środku doklejamy deseczkę i też przymocowywujemy ją na zacisku, tak żeby to wszystko się ładnie uleżało na kleju i zespoliło. Nasz Soleil Royal zaczyna wyglądać coraz lepiej. Dziękuję za oglądanie.